Hvaljen Isus i Marija.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja.
Pozdravljam vas, dragi vjernici, čtaoci dragi vjernici Marije,
Pozdrawiam Was, drodzy wierni, czciciele Najświętszej Maryi Panny, Królowej Pokoju.
U devetnici smo kada se malo dublje pripremamo za obilježavanje godišnjice objavljenja
Trwa nowenna, kiedy trochę głębiej przygotowujemy się do obchodów rocznicy objawień Matki Bożej w Medjugorje.
Svaka devetnica je priprava za ono što se očekuje, za ono što I svaka devetnica postaje kao duhovna obnova za one koji ju srcem ne.
Każda nowenna jest przygotowaniem do tego, czego się spodziewamy, do tego, co nastąpi. I każda nowenna staje się odnową duchową dla tych, którzy odmawiają ją sercem.
Ove godine, zbog situacije s koronavirusom koja je paralizirala čitav svijet, odlučili smo vam se približiti ovim katehezama.
W tym roku, ze względu na sytuację z koronawirusem, która sparaliżowała cały świat, postanowiliśmy przybliżyć się do Was poprzez te katechezy.
Danas ćemo promišljati o jednoj euharistijskoj temi, a to je klanjanje.
Dziś będziemy rozmyślać o temacie eucharystycznym, którym jest adoracja.
Klanjanje koje je na poseban način izraženo upravo ovdje u
Adoracja, która jest wyrażona w szczególny sposób właśnie tu w Medziugorju.
Mnogi vjernici rado sudjeluju u klanjanju Isuse presvetom oltarskom sakramentu.
Wielu wiernych chętnie uczestniczy w adoracji Najświętszego Sakramentu Ołtarza.
Dobro je zaviriti u povijest crkve, vidjeti kad se pojavljuje klanjanje i kako se ono oblikuje.
Dobrze jest zajrzeć do historii Kościoła, zobaczyć, kiedy pojawia się adoracja i jak się kształtuje.
Znamo kako prva crkva nije uopće poznavala euharistijsko klanjanje i ono se postepeno javlja u životu crkve.
Wiemy, że pierwszy Kościół nie znał adoracji eucharystycznej. Stopniowo pojawia się ona w życiu Kościoła.
Njegove početke možemo uočiti već u četvrtom stoljeću, slušajući katehezu svetog Ćirila Aleksandrijskog, koji vjernicima govori o pričesti na ruku i naglašava osobito poštovanje prema prilikama kruha kojim se vjernici pričešćuju.
Jej początki widoczne są już w czwartym stuleciu. Słuchając katechez świętego Cyryla z Aleksandrii, który mówi o komunii na rękę i podkreśla szczególny szacunek dla postaci chleba, który wierni przyjmują w komunii.
To poštovanje prilikama kruha iskazivalo se u kasnijim stoljećima u slavlju Euharistije, na kraju euharistijske molitve i prije pričešća, tako što bi se posvećene prilike kruha i vina podigle kako bi ih vjernici vidjeli i častili.
Ten szacunek dla postaci chleba i wina została wyrażona w późniejszych stuleciach w sprawowaniu Eucharystii na zakończenie modlitwy eucharystycznej przed komunią. Przez podniesienie konsekrowanych postaci chleba i wina, aby wierni mogli je zobaczyć i czcić.
I tako su se umnažale geste poštovanja poštovanja prema prilikama.
W ten sposób mnożyły się gesty szacunku dla tych postaci.
Posebno čašćenje euharistijskih prilika započinje nakon rasprava o stvarnoj Kristovoj prisutnosti u Euharistiji kroz deveto, deseto i jedanaesto stoljeće.
Szczególne czczenie postaci eucharystycznych rozpoczyna się po dyskusjach na temat rzeczywistej obecności Chrystusa w Eucharystii w dziewiątym, dziesiątym i jedenastym stuleciu.
A stečevina tijelova i Procesijama u trinaestom i četrnaestom stoljeću čašćenje euharistijskoga kruha širi se na čitavu crkvu.
I uroczystość Bożego Ciała i procesje w trzynastym i czternastym wieku, czczenie chleba eucharystycznego rozciąga się na cały Kościół.
Vjernici sve više časte euharistijsko bilježje kruha izvan same mise, promatrajući presveti oltarski sakrament i klanjajući.
Wierni coraz bardziej czczą eucharystyczną postać chleba poza samą mszą, patrząc na Najświętszy Sakrament ołtarza i adorując.
Takav oblik produžava se do danas, a posebno je prisutan u našoj međugorskoj duhovnosti.
Taka forma przetrwała do dziś i jest szczególnie obecna w duchowości Medjugorja.
Toliki su hodočasnici ovdje na koljenima častili Gospodina, njemu se klanjali i tako mu predavali svoje živote i živote svojih bližnjih.
Tak wielu pielgrzymów na kolanach czciło tu Pana, oddawało Mu cześć i w ten sposób zawierzało Mu swoje życie i życie swoich bliźnich.
Klanjanje nije neka uobičajena molitva.
Adoracja nie jest jakąś powszechną modlitwą.
Ono je izričaj kršćanskog poklonstva pred Bogom.
Jest wyrazem chrześcijańskiego kultu, oddania pokłonu przed Bogiem.
Kršćanin je svjestan svoje stvorenosti i Božje svemoći, a još je više uvjeren u Božju ljubav i brigu i stoga mu se klanja čitavim svojim bićem i predaje mu samoga sebe.
Chrześcijanin jest świadomy swego stworzenia i wszechmocy Boga, a jeszcze bardziej jest przekonany o Bożej miłości i trosce, dlatego też czci Go całym swoim bytem i zawierza Mu siebie samego.
Klanjanje je jedan oblik u kojem postaje vidljivo i to, što čovjekovo poklonstvo
Adoracja to forma, w której staje się widoczne również to. Człowiek składa pokłon przed Stworzycielem.
Klanjanje nas uči poniznosti, borbi protiv oholosti.
Adoracja uczy nas pokory, walki z dumą.
No dobro je sebi posvijestiti kako je u klanjanju sadržano Božje djelovanje, odnosno u klanjanju ga možemo i trebamo prepoznavati.
Ale dobrze jest uświadomić sobie, że w uwielbieniu zawarte jest działanie Boga. To znaczy w adoracji możemy i powinniśmy Go rozpoznawać.
To Božje djelovanje je djelovanje kojim je svrha proslava Oca Nebeskoga po zaslugama Isusa Krista.
Jest to działanie Boga, którego celem jest wysławianie Ojca Niebieskiego przez zasługi Jezusa Chrystusa.
U klanjanju produljujemo onu istinu koju slavimo u Euharistiji.
W adoracji przedłużamy tę prawdę, którą celebrujemy w Eucharystii.
Dakle, Isusovu muku, smrt i njegovo uskrsnuće.
Tak więc mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa.
Stoga svako klanjanje treba uzdizati čovjekov duh prema Bogu kroz razmatranja Kristovih otajstava koja se daju prepoznati u jednostavnosti euharistijskoga kruha.
Dlatego każda adoracja powinna wznosić ducha człowieka ku Bogu poprzez rozważanie tajemnic Chrystusa, które można rozpoznać w prostocie chleba eucharystycznego.
Taj kruh nam označava Božju neopisivu ljubav prema nama.
Ten chleb oznacza dla nas nieopisaną miłość Boga do nas.
Zato klanjanje uzdiže naše misli i naše osjećaje prema Gospodinu.
Dlatego adoracja wznosi nasze myśli i nasze uczucia ku Panu.
Sastavni dio klanjanja jest promatranje, gledanje presveto.
Integralną częścią adoracji jest obserwacja, patrzenie na Najświętszy Sakrament.
No naš pogled se ne treba zatvoriti u granice kruha, u ono što je oku vidljivo.
Ale nasze spojrzenie nie powinno ograniczać się do granic chleba, do tego, co jest widoczne dla oka.
Naš pogled mora ići dalje i tako u kruhu vidjeti Boga koji sve čini za nas i koji nas poziva da budemo njegovi, da budemo s njim, da budemo dionici njegove ljubavi.
Nasze spojrzenie musi iść dalej i w chlebie ujrzeć Boga, który wszystko czyni dla nas i który wzywa nas, abyśmy byli Jego, abyśmy byli z Nim, byśmy stali się uczestnikami Jego miłości.
Promatranje u sebi sadrži i razmatranje, razmišljanje, odnosno bavljenje onim što se promatra, ulaskom u njegovu bit.
Obserwowanie zawiera w sobie również rozważanie, rozmyślania, zajmowanie się tym, na co się patrzy, wnikając w istotę.
Tako i mi u klanjanju ne gledamo samo ono što je oku vidljivo, nego razmišljamo o onim otajstvima koja predstavlja presveti oltar
Dlatego podczas adoracji patrzymy nie tylko na to, co jest widoczne dla oka, ale również rozmyślamy o tych tajemnicach, które przedstawia Najświętszy Sakrament Ołtarza.
Svaki onaj koji svoj Upravlja prema oltarstvu, dopušta da ga to isto oltarstvo
I każdy, kto kieruje swoje spojrzenie na tajemnicę, pozwala, aby ta tajemnica go kształtowała.
Zato nam je klanjanje od iznimne važnosti.
Dlatego adoracja jest dla nas wyjątkowo ważna.
Ono nas
Ona nas kształtuje.
Papa Benedikt šesnaesti upravo dok ga gledamo u klanjanju, Gospodin nas privlači k sebi, u svoje oltarstvo, da nas preobrazi kao što preobražava kruh i vino.
Papież Benedykt szesnasty powiedział: właśnie wtedy, gdy patrzymy na Niego podczas adoracji, Pan przyciąga nas do siebie, do swojej tajemnicy, aby nas przemienić tak, jak przemienia chleb i wino.
Bit klanjanja svakako nije da mi provedemo određeno vrijeme.
Istotą adoracji z pewnością nie jest to, że spędzamy pewną ilość czasu przed Najświętszym Sakramentem.
Bit klanjanja je nastavak onoga što slavimo u Euharistiji.
Istotą adoracji jest kontynuacja tego, co celebrujemy w Eucharystii.
U Euharistiji bivamo preobraženi u nova stvorenja.
W Eucharystii przekształcamy się w nowe stworzenia, karmimy nasze życie Słowem Bożym, Jego ciałem.
Svoj život hranimo Božjom riječju, njegovim tijelom. Stoga postajemo bolji, postajemo Kristovi, onako kako nas Bog želi.
Dlatego stajemy się lepsi Chrystusowi, stajemy się takimi, jakimi pragnie nas Bóg.
Tako i nakon svakog klanjanja pred presvetim mi trebamo postati bolji kršćani.
Dlatego nawet po każdej adoracji przed Najświętszym Sakramentem powinniśmy stawać się lepszymi chrześcijanami.
U klanjanju se ne radi o tome da mi sebe uvjeravamo u Kristovu prisutnost u obliku kruha, nego da mi snagom njegove prisutnosti postajemo glasak boljega društva, društva koje će se voditi Kristovom logikom.
Adoracja nie polega na przekonaniu się o prawdziwości obecności Chrystusa pod postaciami chleba, ale abyśmy dzięki mocy Jego obecności stali się zaczynem lepszego społeczeństwa, społeczeństwa kierowanego logiką Chrystusa.
Naša nebeska majka, kraljica mira, poziva nas da se klanjamo njezinu sinu.
Nasza Matka w niebie, Królowa Pokoju, zaprasza nas do uwielbiania jej Syna.
I ovdje se to baš s ljubavlju i rado čini.
A tutaj czyni się to chętnie i z miłością.
Klanjanja su ispunjena kao prvo Kristovom prisutnošću, a onda elementima zajedništva poput pjesme, molitve, tišine.
Adoracje są wypełnione przede wszystkim obecnością Chrystusa, a zatem elementami komunii, takimi jak pieśń, modlitwa, cisza.
U tim trenucima klanjanja možemo i stvarno vidjeti kako nas Gospodin uči zajedništvu, kako nas uči skladu, te kako smo oko njega okupljeni uvijek ujednačeni.
W tych chwilach adoracji możemy naprawdę zobaczyć, że Pan uczy nas jedności, harmonii i tego, że wszyscy jesteśmy zgromadzeni wokół Niego i zawsze jesteśmy zjednoczeni.
Snagom njegova tijela svi mi postajemo jedan.
Dzięki mocy Jego ciała wszyscy stajemy się jednym ciałem.
Sveti Papa Ivan Pavao drugi znao je često naglasiti kako je klanjanje važna svakodnevna vježba, te da ono za vjernika postaje neiscrpno vrelo svetosti.
Święty papież Jan Paweł drugi często podkreślał, że adoracja jest ważnym, codziennym ćwiczeniem i że staje się niewyczerpalnym źródłem świętości dla człowieka wierzącego.
Moramo kao vjernici znati da se svet može postati samo u dodiru sa svetim.
My, wierzący, musimy wiedzieć, że świętym można się stać jedynie w kontakcie z tym, co święte.
Zato je važno biti u Kristovoj prisutnosti.
Dlatego ważne jest trwać w obecności Chrystusa.
Ne poziva nas Gospa bez razloga na klanjanje njezinu sinu.
Matka Boża nie bez powodu zaprasza nas do adorowania jej Syna.
Ako pogledamo povijest crkve, vidjet ćemo kako su toliki sveci crpili snagu upravo iz klanjanja.
Jeśli spojrzymy na historię Kościoła, zobaczymy, ilu świętych czerpało siłę właśnie z adoracji.
Sveta Majka Terezija je svako jutro prije ostalih poslova koje treba obaviti, ostajala u klanjanju presvetom oltarskom sakramentu kako bi iz Božje prisutnosti crpila snagu za svoje djelovanje, te kako bi ju Gospodin preobražavao u svoju milu službenicu.
Święta Matka Teresa każdego ranka przed wykonywaniem innych zajęć trwała w uwielbieniu Pana, aby czerpać siłę z Jego obecności dla działania i aby Pan przemienił ją w swoją umiłowaną służebnicę.
Dragi vjernici, odazovite se uvijek Na Gospin poziv i klanjajte se Gospodinu u svim crkvama po cijelom svijetu.
Drodzy wierni, Zawsze odpowiadajcie na wezwanie Matki Bożej i adorujcie Pana we wszystkich kościołach na całym świecie.
Ti trenuci klanjanja bit će svakome vjerniku blagosloveni.
Te chwile adoracji będą błogosławione dla każdego z wierzących.
Kristova prisutnost u prilici kruha učinit će od nas bolje svjedoke njegove ljubavi.
Obecność Chrystusa pod postacią chleba sprawi, że będziemy lepszymi świadkami Jego miłości, a obserwując miłość ukrytą pod postacią chleba, odwzajemnimy Mu tę miłość.
A promatrajući ljubav skrivenu u liku kruha, učit ćemo uzvraćati mu tu ljubav. Nakon svakog klanjanja slijedi odlazak u život, u prostor u kojem živimo i među ljude s kojima živimo.
Po każdej adoracji następuje powrót do życia, do przestrzeni, w której żyjemy i do ludzi, z którymi żyjemy.
Upravo nam klanjanje presvetom daruje snagu kojom možemo i trebamo obnavljati svoj život i u svijetu biti bakar Kristove prisutnosti.
To właśnie adoracja Najświętszego Sakramentu daje nam siłę, dzięki której możemy i powinniśmy odnawiać nasze życie i być zaczynem obecności Chrystusa na świecie.
Po nama treba biti vidljiva Kristova prisutnost u svijetu.
Za naszym pośrednictwem powinna być widoczna obecność Chrystusa na świecie.
Klanjanje stoga nije i ne smije nikada biti bijeg od svijeta, bijeg od svakodnevice.
Dlatego adoracja nie jest i nie może być ucieczką od świata, od codzienności.
Ono je pomoć, ohrabrenje od samoga Krista da njegovom snagom možemo pobijediti sve što se nađe kao prepreka u putu spasenja i tako s njim hrabro živjeti svoj život.
Jest pomocą, zachętą ze strony samego Chrystusa. Pozwala nam dzięki Jego mocy przezwyciężyć wszystko, co stanowi przeszkodę na drodze zbawienia. I żyć odważnie wraz z Nim.
Poslušajmo stoga majku koja nas poziva da klanjamo njezinom sinu.
Posłuchajmy więc Matki, która zaprasza nas do adorowania jej Syna.
Učimo od nje koja je bila savršena učenica.
Uczmy się od niej, która była doskonałą uczennicą.
Slijedeći njezin primjer, njezin poticaj, postat ćemo i mi oni u čije se srce cijelo predaje.
Idąc za jej przykładem i zachętą, my również staniemy się tymi, których całe serce zawierza się Panu.